Siemaneczko ludziska, jestem Revento. Chciałbym wam się przedstawić. Tak naprawdę nazywam się Adrian. Bardzo lubię komputery, grzebać w nich, naprawiać, serwisować i inne takie pierdoły. Oprócz komputerów także lubię słuchać muzyki. Tak jak pewnie większość z was, no bo kto nie lubi muzyki, no kurwa, kto nie lubi muzyki? Mam swoje ulubione gatunki, takie jak dubstep, elektro, a nawet disco polo. Tak, dobrze słyszycie, disco polo.
Co to jest za nalewka? Czy ktoś poleje mi? Gdy korek się otwiera, miód i lipa.
Ale człowiek nie żyje tylko muzyką i komputerami, ale na przykład także pływaniem, graniem na perkusji, sportami samochodowymi. Tankuj, tylko szybko i do pełna, ok? Co tak długo? Nie potrafisz się strzepać? Gamingiem. Witajcie w bardzo emocjonującej i popularnej grze. No w dół! W dół, kurwa, w dół mówię! Jaką jest? Kurwa! Tetris. Ja pierdolę! Kurwa! Nie. Pierdolę. I oczywiście nagrywaniem dla was filmików. Uwielbiam też robić kupę. Kupę. A propos YouTube'a. W najbliższym czasie zobaczycie to, co dla was przygotowałem razem z moimi przyjaciółmi. Będą to najzwyklejsze gówniane challenge. <laughs> Dlaczego gówniane? No bo są popierdolone jak wszystko, co jest na YouTubie.
Challenge. Oh! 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 Oh!
Smack cam. Oh God!
Smack cam!
Moflo da pure. Prawie wszystko. Niedługo zamieszczę wszystkie filmy na tym kanale, więc zacznijcie go subskrybować, aby być na bieżąco. A i jeszcze jedno bym zapomniał powiedzieć, a dokładnie o relacji, którą nakręciłem, ponieważ byłem na Warsaw Games Weeku. No, było to jakieś prawie już 3 tygodnie temu, ale warto będzie obejrzeć ten filmik i przypomnieć sobie to, co było pokazywane. Będzie nawet mini challenge z tych targów, jeśli to tak można nazwać, który zrobiłem razem z Kwazim. Niestety zbliżamy się już do końca tego filmiku, więc pozdrawiam was gorąco. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!